Za nami jubileuszowy 25. Piknik Europejski. Wyjątkowy tym bardziej, że w jego trakcie świętowaliśmy także dwudziestolecie wstąpienia Polski do Unii Europejskiej. Z tej okazji w Małachowiance odbyła się debata poświęcona inwestycjom kluczowym dla rozwoju Płocka i jego miast partnerskich, współfinansowanym ze środków unijnych. Najwięcej piknikowych atrakcji czekało na Starym Rynku. To tutaj stanęły kramy płockich szkół, a na scenie wystąpiły dzieci i młodzież z naszych placówek oświatowych. W czasie oficjalnego otwarcia pikniku prezydent Andrzej Nowakowski powitał gości. Wśród nich byli przedstawiciele 9 miast partnerskich Płocka.
To dla nas za każdym razem ogromna radość, że możemy wspólnie z naszymi partnerami z całego świata wyrazić wdzięczność, solidaryzm, radość, ale także to poczucie bezpieczeństwa, że jesteśmy jako Polacy dumnym narodem w zjednoczonej, bezpiecznej Europie.
Podwójny jubileusz uczciliśmy tortem, a także polonezem, do którego zaprosili płocczan tancerze zespołu Wisła.
Świetni tancerze, świetne tancerki, świetni tancerze. Lewa linia idzie w lewo i zawiązujemy koło. Druga linia idzie w prawo. No już się na pół podzielcie. Podzielcie się na pół. Tak. A Państwo mieliście klaskać. Zawiązujemy duże koło. Zawiązujemy duże koło.
Na finał dla wszystkich uczestników pikniku wystąpiła Natalia Schroeder. Do 1 czerwca w domu Darmstadt można oglądać wystawę prezentującą widoki z portugalskiego Sines, naszego najnowszego miasta partnerskiego.
Zakończyła się przebudowa ulicy na Skarpie. Droga jest już gotowa i całkowicie przejezdna. Prace trwały cały rok. Rozpoczęły się od ułożenia kanalizacji deszczowej oraz przebudowy kanalizacji sanitarnej i wodociągu. W następnej kolejności wykonawca ułożył nową nawierzchnię jezdni i chodniki. Wyasfaltowany został także łącznik do ulicy Jasnej. Nowe jest również oświetlenie. W miejscu starych, betonowych stanęły nowoczesne aluminiowe słupy. Nowa ulica na Skarpie jest o pół metra węższa niż jej dotychczasowa wersja. Poszerzone zostały natomiast odcinki ulicy na zakrętach, a przy wlocie na Rondo Grabskich powstały wyspy kanalizujące. W pasie zieleni jest już wysiana trawa. Wkrótce będą posadzone krzewy. Inwestycja kosztowała 5 milionów złotych.